Tadeusz Zaremba to nowy starosta powiatu nowosądeckiego. Został wybrany podczas pierwszej inauguracyjnej sesji Rady Powiatu. Jego kontrkandydatem był Marek Kwiatkowski, były starosta, który w trakcie tajnego głosowania nie otrzymał wymaganej liczby głosów.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie, jakim Państwo dzisiaj mnie obdarzyliście, powierzając mi funkcję starosty powiatu nowosądeckiego. To wielki zaszczyt, ale i wielkie zobowiązanie oraz poczucie wielkiej odpowiedzialności. Pozwolę sobie, Szanowni Państwo, w tym miejscu przytoczyć słowa wielkiego Polaka, świętego Jana Pawła II, które w 1997 roku wypowiedział do samorządowców. Siła państwa i jego rozwój zależą w dużej mierze od mądrej i sprawnej pracy samorządów, tak aby dla wszystkich w domu ojczystym starczyło chleba i żeby nikt nie czuł się zapomniany. W tym kontekście chciałbym, by działania siódmej kadencji Rady Powiatu Nowosądeckiego były czasem wspólnej pracy na rzecz wszystkich mieszkańców powiatu.
Wicestarostą został Antoni Koszyk, a członkami zarządu powiatu Paweł Łabuda, Franciszek Kantor i Michał Wolak. Radni wybrali także przewodniczącego Rady Powiatu. Został nim Marek Pławiak, były starosta nowosądecki, obecnie dyrektor Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Pośle, Panie Senatorze, Szanowny Panie Pośle Radny Janie, drodzy Państwo, drodzy pracownicy starostwa tutaj obecni, ale także ci, którzy śledzą obrady tej sesji, niezwykłej sesji, w swoich gabinetach. Zwracam się także do wszystkich mieszkańców Sądeczyzny, którzy oglądają nas online. Zwracam się przede wszystkim do tych, którzy śledzą obrady Rady i zauważyli, że państwo radni jednak wybrali dobro i kulturę. I mam nadzieję, że tak będzie, drodzy Państwo, przez następne 5 lat. Ja gwarantuję, że będę robił wszystko, żeby praca Rady Powiatu przebiegała właśnie w sposób dobry, koncyliacyjny, żebyśmy mogli się porozumiewać, rozmawiać, nikomu nie ubliżać.
Wiceprzewodniczącymi zostali Emil Bodziony oraz Maria Szarota.